Cześć, witajcie na kanale Multipasko. Wracamy do serii Stawka Rośnie, w której to gramy w jedną wybraną gierkę, ale za to we wszystkie możliwe jej stawki. I dziś tą gierką będzie Morska Przygoda. No zawsze wybieram gierkę, w której jeszcze nie grałem. W tej serii, w której nie przechodziłem jeszcze wszystkie stawki. Jakie tutaj mamy stawki do wyboru w Morską Przygodę? jeden, dwa, pięć, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści. Tak jest, więc koszt gry dzisiaj znowu sześćdziesiąt osiem złotych, a że jak nagrywam ten film jest w poniedziałek, to grając przy stawce dziesięć złotych, pięć złotych będzie należało nam się bonusu, ponieważ przedłużono tą promocję właśnie poniedziałkową, w której grając w dowolną gierkę za dychę można dostać pięć z powrotem, jednorazowo, raz w poniedziałek. Ok. Dobra, to rozpoczynamy sobie morską przygodę. Jak widzicie, saldo startowe moje to czterysta siedem złotych i dziesięć groszy i kupujemy los za złotówkę na rozgrzewkę. Powodzenia następnym razem, więc tak, na starcie widzimy powodzenia. Tu jeszcze pokażę tą promocję. Więc na Multipasko w, w, w dziale gierki widzimy, że promocja w poniedziałki jest aż do dwudziestego siódmego października, więc również za tydzień będzie jeszcze ta promocja, a potem zobaczymy, czy ją przedłużą, czy nie. Stawka jeden złoty za nami. Zwiększamy stawkę na dwa złote. No i jedyne, co tu można zrobić, to kliknąć płacę i czekać na rezultat. Hmm, drugi raz to samo. Drugi raz to samo. No tu też można kliknąć w dowolne pole, wtedy widzimy, co by się stało, gdybyśmy znaleźli więcej, na przykład takich statków obok siebie. Za trzy statki, na przykład przy stawce dwa złote widzimy, że byłoby sześć złotych, więc tak też to możemy w ten sposób porównać, no ale to muszą być symbole obok siebie. No bo tu mieliśmy trzy statki tak naprawdę, tylko rozmieszczone w różnych rogach tej planszy. Dobra, zwiększamy stawkę. Zwiększamy stawkę na pięć złotych i czas w końcu coś wygrać. No dzisiaj tu jest sześć tych stawek. Nie wyobrażam sobie nawet, żebyśmy mogli mieć taką sytuację, że sześć losów będzie pustych. To w ogóle odrzucam taką opcję całkowicie.
Chociaż no można mieć takiego pecha. Trzymajcie kciuki, żeby u mnie tak nie było, żebym miał to szczęście. Jednak stawka pięć złotych, lecimy pięć złotych. No, trzeci strzał, tak samo pechowy. E, saldo spadło poniżej czterystu. No, dawno nie miałem tak niskiego salda. No, ale przed nami jeszcze trzy te najwyższe stawki. Trzy najwyższe stawki. Teraz będzie to stawka dziesięciozłotowa. No i tutaj już są fajne kwoty. Chociaż tak naprawdę przy stawce dziesięć złotych niektóre symbole dają pięć złotych. Na przykład trzy takie ośmiornice dają pięć złotych. Chociaż wygrana oczywiście nie może być tak niska jak pięć złotych. Więc trafiając takie trzy ośmiornice, to jest pewne, że trafimy jeszcze coś innego. Także łącznie, sumarycznie, no dycha musi być, jeżeli się gra za dychę. No, nie może być mniejszej kwoty. No dobra, to lecimy. dziesięć złotych. Tutaj bonus się ma należeć. pięć złotych ma wrócić, więc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć i zobaczymy, co się stanie. trzysta osiemdziesiąt dziewięć jest? Czy coś będzie? Nie ma! Jest bonus tylko. Z trzysta osiemdziesiąt dziewięć wskoczyło na trzysta dziewięćdziesiąt cztery, więc ten bonus wpadł. Wróciło pięć złotych. Ja mówię, że ten bonus jest, no mówię, jest to fajny bonus. Jeżeli ktoś naprawdę nie gra w ogóle w gierki, a może sobie pozwolić na stracenie, że tak powiem, pięciu złotych tygodniowo, to chyba warto wydać tą dychę, zaryzykować, no i w najgorszym wypadku pięć złotych stracić. A można coś zyskać, no bo nawet trafiając jakikolwiek los, to już wtedy jest się fajnie na plusie, bo bonus będzie tutaj naliczany, więc nawet jeżeli będzie to los wygrywający, ale tylko zwrot, to zwrot plus bonus to wciąż jest bonus eee, na plusie. Dobra, zwiększamy stawkę. Zwiększamy stawkę na dwie dyszki. Płacimy. Może teraz, to jest już ten moment. <laughs> Popatrzcie, no to jest już która stawka? Piąta stawka z kolei. No gra tu jest bardzo szybka i bardzo niefajnie to wygląda. To saldo wciąż ucieka. No dzisiaj sześćdziesiąt osiem, wygrywamy pięć bonusów, więc sześćdziesiąt trzy można nawet w najgorszym scenariuszu stracić przy takiej grze jak ja tutaj teraz gram.
No mam nadzieję, że ta stawka trzydzieści na końcu może tutaj. To jest najważniejsza stawka, więc no, gdyby się udało trafić coś więcej niż zwrot, to jest nawet szansa na odrobienie tych wszystkich strat oczywiście. A jak nie, no to będzie. Będzie bardzo wyraźna strata dzisiaj, niestety. Więc ostatnie kliknięcie, stawka trzydzieści złotych. To jest ważne, żeby w dobrym momencie kliknąć, bo tam gdzieś teraz no losy się jakieś może sprzedają. Znaczy tak naprawdę no chyba ma to wpływ, wiadomo. Kiedy kliknę, to jednak gdzieś to tam ma znaczenie, co wylosuję. Dobra. Klikamy, klikamy. Będzie wygrana czy nie będzie? Coś tu się zadziało, ale czy to jest wygrana? Nie, to nie jest wygrana. Źle to wygląda, wiadomo, trzysta czterdzieści cztery, sześćdziesiąt trzy złote na minusie. No, morska przygoda, wszystkie sześć losów miała pustych dla mnie dzisiaj. Wszystkie stawki, nieważne czy to złotówka, czy to trzydzieści, były bez wygranej. Od razu widzieliśmy to powodzenia następnym razem. No i tak to czasem wygląda. Niestety, niestety tak to dzisiaj wygląda. Popatrzmy jeszcze, jakie następne gierki będziemy tutaj w tej serii. Ja tak idę od najnowszej wstecz, więc pewnie złote odkrycie teraz wezmę, bo ponieważ tutaj też jest sześćdziesiąt osiem złotych, te same sześć stawek występuje. No to pewnie wezmę złote odkrycie następnym razem, a za dzisiaj już dziękuję. Niestety bardzo pechowy znowu odcinek, który mocno zminusował moje konto. Mimo to możecie dać łapkę w górę. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!